Hej, z tej strony Forest Demon, a w tym odcinku chciałem poruszyć ciekawy temat, jakim jest maska czasu w generacji drugiej Bionicle. Chciałem jeszcze powiedzieć, że zrobię serię o nowościach z Bionicle, więc jeżeli chcesz wiedzieć o nowych rzeczach związanych z Bionicle, zasubskrybuj. A teraz przejdźmy do filmu. Raczej było pewne, że w Bionicle G dwa prędzej czy później pojawi się maska czasu. W animacji było jej sporo. W tych oto momentach. Zacznijmy od początku, czyli od zeszłorocznego komiksu Bionicle Gathering of the Toa, w którym pokazane jest, jak sześciu protektorów używa maski czasu, identycznej do tej z maski generacji pierwszej, podczas wypowiadania przepowiedni Toa, by sprowadzić Toa na Okoto. To jednak nic jeszcze nie ciekawego. Ciekawiej zrobiło się, gdy do internetu trafiły informacje o tym, że maska użyta przez protektorów jest tylko dolną połową całej maski. Z kolei parę dni temu do internetu trafiły kolejne przecieki, przedstawiające strony z tegorocznego komiksu Battle of the Mask Maker, które przedstawiają wydarzenia z przyszłości, gdzie Ekimu wraz z, dawnym, z dawnymi protektorami udają się do świątyni czasu, gdzie znajduje się górna połowa maski czasu, posiadająca moc pokazywania przeszłości i przyszłości. Ekimu mówi także, że ta maska powstała wcześniej niż Okoto, istoty żywiołów, a nawet gwiazdy, oraz że pradawne imię maski czasu brzmiało Vahi. To wszystko nasuwa coraz więcej pytań. Czy maska użyta przez protektorów jest maską z generacji pierwszej, wykutą przez Wakamę? Jak potężna jest Vahi po połączeniu? Kto wykuł górną część? Czy obie maski zostaną wydane w wersji setowej? Jak widać, fabuła idzie do przodu i być może skrywa przed nami jeszcze więcej tajemnic. Na razie nie pozostaje nam jednak nic, nic innego, jak czekać na wyjaśnienia. Jestem Forest Demon, a to był odcinek o masce czasu. Na razie.